Siemano ludziska, ja jestem Bartek dwanaście, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tak, wróciłem po jakichś dwóch miesiącach, a dzisiaj zaczynamy serię z Farming Simulator dziewiętnaście. Myślę, że wam się spodoba, a my już tutaj lecimy na swoje gospodarstwo. Na tej serii będę sobie grał na mapie Sandomierskie okolice. Taka mapa siedemdziesiąt chyba sześć pól ma, z czego pamiętam, albo i nawet więcej, ale mniejsza już. Na start otrzymujemy, zobaczmy sobie, garaż i tak. Mamy ciągnik Armatrac tysiąc sto cztery, sto dziesięć koni, taki średni. I New Holland T pięć, sto dziewięćdziesiąt dziewięć koni. Bison Z O pięć, Z zero pięćdziesiąt sześć, dwie przyczepy Ford Schritt H W osiemdziesiąt o pojemności dziesięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt litrów, tutaj header do Bizona, tutaj pług mamy jakiś, kultywator, dwa siewniki, opryskiwacz nawozowy. O, o, z czego tutaj widzę, to mamy trzy, nie, trzy, ile mamy? Raz, dwa, nie, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, no, cztery albo pięć małych silosów zbożowych i tutaj mamy pastwisko dla krów, duży chleb dla świń, pastwisko dla owiec, padok dla koni i duży kurnik, ale to nam nie będzie potrzebne. No i od razu sobie to sprzedamy i myślę, że też dużo zarobimy na tym. To jest nam niepotrzebne, bo to jest teraz do zwierząt, ja sprzedaję to, te wszystkie rzeczy. Bo ja zwierząt tutaj nie mam na razie. Przynajmniej na tej serii. To jest rozrzutnik, dobra. No i mamy na razie tyle. I już mamy sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, no. Jest fajnie, fajnie. Na razie nie kupuję żadnego pola. A, a dzisiaj odcinek zaczniemy pierwszymi żniwami. Tylko już sobie od razu kupimy jakiś kombajn, żeby nie było. Też. Bo po co nam jakiś bizon, który ma mały header, a stać nas. Tak się zastanawiam, czy nie kupić sobie tego John Deere'a T pięćset sześćdziesiąt, ale to... Nie, na, na razie sobie kupimy coś słabszego. Według mnie Dobrym pomysłem będzie stary Claas Dominator Mega. Weźmiemy sobie najmocniejszą wersję silnikową, akurat dwieście siedemdziesiąt koni. Opony Michelin. Te szersze. To to nie. O. Oczywiście z tym i... Dobra, weźmiemy tak. I za siedemdziesiąt pięć tysięcy euro takiego Claasa. Jeszcze weźmiemy sobie do niego header. I za chwilę już zaczynamy pracę przy tym. Nie, który to jest header? To jest ten header. Kolor jest, no, ten. No i dobra. Zakupki. O, jeszcze sobie na chwilę musi, muszę coś ustawić. Wybaczcie. Tak, to mamy. To jest tu. Tutaj. Wyłącz. Trudności gospodarcze normalne. Zużycie paliwa domyślne damy sobie. No, wzrost roślin sobie zostawimy. Usychanie roślin wyłączone, niszczenie wyłącz. Wymagane wapno wyłącz, chwasty wyłącz. Bo na razie, na razie bez tego będziemy grać. Wiem, że to tak nieoryginalnie, ale dobra. To jest bardzo fajnie dopracowany ten Claas Dominator akurat. Dobra, podłączamy sobie i jedziemy na żniwa. Gdzie jest najbliższe jakieś pole? Ze sklepu, bo my tutaj wyjeżdżamy gdzie? W lewo. O nie, to w prawo skręcę, bo pojedziemy sobie od razu na pole dziewięćdziesiąt trzy. No. Dobra. Tylko dwadzieścia pięć na godzinę jedzie, ale jakoś dojedziemy. Kurczę, tylko to jest najgorsze właśnie. Niby sześciometrowy header. Dobra, mu-, musimy ta-, coś takiego robić. I też jedna z fajnych rzeczy, która została dodana w Farmingu dziewiętnaście, to między innymi taka, że maszyny się psują. Dobra, zmieścimy się tu, zmieścimy, tylko trzeba szybko jechać, żeby zdążyć, bo samochody też tutaj jeżdżą, wiem. Ogólnie mapa ma fajny klimat, więc polecam wszystkim. Tutaj już ciekawe, do kogo należy to pole. Tak se zobaczymy. A, bawełna. To tam podobno dużo się na niej aż tak nie zarabia. Pewnie pszenicę mamy na tych trzech polach. Nie, na czterech. O jest. I te znaki.
No nie, no nie mówcie mi, że... Dobra, muszę przejechać przez kogoś pole. A już jesteśmy bogaci, więc myślę, że w jakimś tam odcinku będą takie większe zakupy. Nie wiem, co to za dźwięki. Jakieś tutaj pewnie sowy czy coś takiego. Bo to tam tylko za nami. Dobra. Gdzie mamy to pola? Tutaj już zaraz. Na razie naczep jakiejś nie będę kupował. A co? Czy to jest trzcina cukrowa, czy chyba... Chyba kukurydza według mnie. Tak, kukurydza jeszcze rośnie. Przejdziemy. Nie, co robić tam. Dobra, już sobie rozłożę kombajn od razu. X. Okej. Myślę, że jutro będzie kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście. I co my tutaj mamy? U, słonecznik mamy na tym polu. Ciekawe, czy ten header jest do słonecznika. Nie, to nie jest słonecznik. Co to jest? Jeszcze może to nam rośnie coś. No tak, rzepak to jest jeszcze nam rośnie. To musimy pojechać na inne pole. Dobra. Tutaj drzewo omijamy. A kolejne pole jest zaraz w prawo. Osiem... Pole numer osiemdziesiąt trzy. Dobra. Tak. Te, te dwa pola są blisko siebie, więc to nie będzie problem. Dobra. I które to jest pole? To jest osiemdziesiąt... Nie, które jest osiemdziesiąt? To... Osie... To jest osiemdziesiąt trzy. Z pszenicą. No może, no może być. Dobra, to tylko się tutaj ustawimy jakoś. Oczywiście sobie wyłączę pokaz słomy, bo na razie nie będę tutaj robił bel, ani tego podobne. No to opuszczamy i włączamy header i, i pracujemy już. Dobra, to się tam potem zbierze. Co robimy? Żniwa. Pierwsze. Czy równo muszę jechać? No, takie nie za małe te pole. Akurat to jest tutaj obok naszego gospodarstwa. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Oczywiście. Bo jestem ciekaw, czy taka seria przejdzie.
Choć jest taki jeden widz, który będzie to na pewno oglądał. Dobra. Na razie tutaj robimy sobie żniwa. Albo wiecie co, zatrudnię tutaj pracownika zaraz. Tylko jeszcze tutaj sobie dokończę to. Żeby pracownik za nas robił. Tylko już go tutaj włączymy. I zatrudnij, dobra. A my teraz przejdziemy sobie do tego New Hollanda. Zobaczymy ogólnie też, co tam na tym gospodarstwie jest. On ma chyba standardowe opony. Dobra, tam jest siewnik. O, tutaj, tutaj są te dwie przyczepy. A tamten ile ma ten ciągnik? sto dziesięć. No okej. To ja sobie wezmę jedną przyczepę tutaj. A sprzedam też bizona, bo nie jest mi potrzebny. Okej. Już sobie wezmę z tym New Hollandem przyczepę na niego. No dziewięćdziesiąt dziewięć koni. Myślę, że jakoś to uciągnie. Dobra, otworzymy sobie już bramę. I tutaj sobie nim staniemy na razie. A tym armatrakiem już będziemy tam orać za tym kombajnem. Żeby było szybciej. Przynajmniej już dwie rzeczy z głowy, więc tak. Tutaj mamy pług. Pługiem to ja nie będę. Kultywator. Chyba tutaj jest kultywator. Tak. Trzymetrowy. Na pewno w kolejnych odcinkach będę już miał lepszy sprzęt. Inne maszyny. Ja nie będę wszystkiego też wydawał. Więc okej. Lecimy już z tym. Osobiście nie, nie znam jeszcze tej firmy. Jakoś jeszcze nie miałem czasu przejrzeć maszyn w większości. Dobra, już to zaoram, bo co tam się będę.
Się, się ustawimy. Dobra. Opuszczamy. I jedziemy już. No siedemnaście na godzinę może być nawet. Nie jest tak źle. Tylko najgorzej, że to jest tylko trzymetrowy. Czyli muszę dwa razy zrobić rundę, zanim jeden kom... Zanim kombajn zrobi jedną rundę, bo header w kombajnie w tym klasie ma sześć metrów. Dobra. Podnieść znaczy się. Bo ja zapomniałem, że to jest kultywator i się go nie włącza, tak jak na przykład siewnik czy header w kombajnie. Dobra. No to, to szybciej pójdzie trochę, bo jednak nie jedzie tak wolno. Choć chyba sobie zrobię już dzisiaj takie małe zakupy już na pierwszym odcinku. Jeśli się spodobało, to zostaw suba i dzwo- dzwoneczkiem łapkę w górę, bo to mnie motywuje do naszego nag- nagrywania filmów. A już naprawdę mało brakuje do setki. Bo miałem długą przerwę. Nic nie nagrywałem. I suby nie przychodziły. A jednak już od dawna mówię o, o tym, o tych stu subskrybentach. Dobra. A to zaraz już. Dobra, zrobię jeszcze jedną turę i kupuję coś lepszego. Bo to jednak za długo trwa. Też nie będę przesadzał, ale kupię sobie trochę lepszy traktor. I jakiś lepszy kultywator. Hmm. Dobra. Tego tutaj też zatrudnię. Niech przez tą chwilę jeszcze tam zrobi, co ma zrobić, a ja już zrobię zakupy. Małe ciągniki może. Coś źle. Kupię sobie może tą Walterę. No na wąskich oponach go wezmę. Albo nie, wezmę mu te Nokiana komunalne. Konsol do tury? No nie, nie, na razie nie trzeba. No to dwieście koni to wystarczy nam w zupełności. To kupujemy. I teraz jeszcze jakiś kultywator. Mamy tutaj. Przydałoby się jakiś fajny. Ojej. dwieście koni ja wziąłem.
Kurczę, ten chciałbym. Ten. Nie, to wiecie, ja sprzedam to. Bo jednak to małe ciągniki są. Niepotrzebnie go brałem. Ze średnich sobie weźmiemy może tego Kejsiora. Bo on ma dwieście sześćdziesiąt jeden koni, a tylko sto czterdzieści trzy, bo na przykład jak T sześć ma... Nie ma tyle. O. John Deere'a nie chcę brać na razie, bo jest ten za słaby. No biorę tego starego case'a. Dobrego. Wezmę mu miszlenki szerokie. I kupujemy. I teraz będzie jechał z tym Horschem. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Przecież to trzysta koni musi być. Nie, nie ten, tylko ten. Kupię coś sobie. O, może tego. Ten już ma trzysta? Nie. Może ten Massey Ferguson? Nie. Nadal nie. Fendt. Nie. Czekajcie chwilę. Ten. Nie, dobra. Dobra, zobaczmy coś z tych średnich. Ten też nie. Kurczę. No dobra. Wezmę już tego John Deere'a sześć R Series. Ma trzysta koni. Konsolę już mu dam do tego tura i szerokie opony. I, i lecimy. Ten to nawet szybko robi. Mamy. Ogólnie John Deere, jakby ktoś nie wiedział, to jest nowa marka w farmingu. Ja już miałem okazję testować to na swoim prywatnym profilu. Serio, właśnie sam tam mam kupionego tego John Deere'a. Identyczny właśnie. Właśnie tam używam inny kultywator, ale już on też ma opcję siania. Dobra, wjeżdżajcie szybko te betoniarki, żeby tam nic nie jechało. Nie. I się zablokują? Tak. To szybko wyjechać stąd. Nie. Jak zwykle. Ja i kręcenie traktorem do tyłu. Dobra, szybciej.
Dobra, pełny zbiornik ma już pomocnik, to tam zaraz pojadę tym New Hollandem. Co jakoś to... Kurczę, no. Nie. Ta sztuczna inteligencja czasami doprowadza do szału. Po prostu stoją i myślą, że to oni są tutaj królami. Dobra. Nie, tą trasą, dobra. To ja już zawr- zawrócę. Albo nie, pojedziemy sobie tędy. Dłużej, ale przynajmniej pięćdziesiąt na godzinę się jedzie, to nie tak znowu wolno. Bo tutaj już za chwilę się zjeżdża, o tutaj. No. Ogólnie planuję też potem zakup jakiegoś Claasa Lexiona na serii. Ale to nie wszystko na start. Na razie nie będę wydawał pieniędzy całych. To nie ma być seria, w której od razu mam jakieś super, hiper maszyny. Tutaj akurat mi się trafiło ze sprzedaży. A już nie będę bardziej wydawał tych pieniędzy. Chyba że jeszcze na lepszy siewnik, ale tylko tyle. O. Dobra, tu, i tutaj jest już gdzie? No i teraz będziemy już w lewo sobie skręcać. I za chwilę będziemy na miejscu. Bo to już jest pole dziewięćdziesiąt trzy, już widzę też na minimapie numer osiemdziesiąt trzy i tam jest nasze gospodarstwo. Dobra. I następne pole. Jesteśmy już na miejscu. Dobra. Rozkładamy. Dobra, to ja już zwolnię sobie tego pracownika. Czekajcie. Już dokończę to za niego. Tę minimalną pracę. Tyle. I teraz tylko muszę New Hollandem pojechać.
Żeby opróżnić zbiornik. No. To nawet... Bo wiem, że ten Claas Mega to on ma zbiornik chyba osiem tysięcy, ten Dominator. Dobra, wjeżdżamy tutaj sobie, zaparkuję go na razie. Dobra. Jedziemy sobie tym New Hollandem. Otwórzmy tą pokrywę. Wjeżdżam byle jak teraz. Dobra. No. Trochę wolno się właśnie sypie tej pszenica. Nie pszenica, tylko ogólnie. W tym kombajnie. Dopiero dwa tysiące litrów. Racz. cztery tysiące. Dobra. No jeszcze tyle. To ja już zacznę tutaj orkę. Nie tu, co ja robię? Ja, ja tutaj mam zacząć, bo on, bo on tutaj skończył. Jezu, tak długo. Wysypuję to tam. No. I teraz już szybciej wszystko trwa. Przynajmniej. piętnaście na godzinę, ale przynajmniej sześciometrowy he- kultywator, co ja gadam. Myślę, że na tym odcinku ten odcinek się zaraz skończy na tych żniwach. Zaraz będę musiał wziąć tego New Hollanda. Tutaj dokończę. Dobra. Trzeba szybko stąd zjechać. O nie, na przykład tutaj, powiedzmy. Ten pracownik jakoś się tam dziwnie zachowuje. Okej.
Okej. Okej. Dobra. Nie no, okej. Jak, jakoś sobie zawrócimy z tym heade, z tym kultywatorem rozwiniętym. Rozłożonym, dobra. Jakoś tak. Nie, się da. O. Ostatnie to okrążenie i kończę. Niestety. Poza odcinkiem już dokończę orkę i jeszcze zasieję pole. Poza odcinkiem. A co będzie w następnym odcinku, to, to już zobaczycie. A więc co? To już by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Myślę, że odcinek się spodobał. Co? Trzymajcie się i cześć!
Ready to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.